Kochani, spójrzcie tylko, co się stało. Zostałem zamknięty w jakimś mega dziwnym pomieszczeniu. Ej, w ogóle ten banan wygląda jak, jak minionek? Tak, to wygląda jak minionek. To oko takie przypomina, przypomina minionka, że naprawdę myślałem, że to jest jakiś minionek. Ale dobra, nieważne, teraz musimy, ym, muszę wam powiedzieć coś o wiele bardziej ważniej, ważnego. Na końcu w ogóle mam mega ciekawą informację dla was, także oglądaj ten odcineczek do końca. A my w tym tymczasem musimy uciekać przed wielkim, strasznym bananem. Nie mogę dać się mu złapać. Muszę tutaj, nie wiem, znaleźć jakąś skrytkę, żeby on mnie tylko nie złapał. O, tu jest szafa, nawet można w szafie się schować. Ale to jest super. Yy, dobra, ej, słuchajcie, gdzie się ukrywacie? Gdzie idziecie? Gdzie idziecie? W którą stronę idziecie? Tam? Dobra, ej, nie, szafa. O, właśnie, tu możecie wejść. Dobra, idziemy tutaj wtedy. Yy, Okej, tu są jakieś puzzle, tam są puzzle do ułożenia. Yy, z tego co pamiętam, to puzzle dają mi czas, dzięki któremu yy, ten banan mnie aż tak szybko nie znajdzie. Wygląda strasznie. Ej, patrzcie, jak on wygląda. On ma jakiegoś innego... O nie, jest tu banan, uciekamy, nie! Nie da mu się zjeść, widzieliście to? Ej, chyba mnie zaatakował, chyba straciłem życie. Tak, straciłem życie, niestety, o nie. Muszę uciekać, żeby on mnie nie złapał. Muszę uciekać, okej. Nie mam pojęcia, czemu on mnie złapał, czemu mu się udało mnie złapać. Okej, dobra, schowam się tutaj. A właśnie, jeszcze nie powiedziałem, słuchajcie, o, o łapeczce w górę, muszę to zrobić, słuchajcie, tradycji musi stać się zadość. Także jeśli chcecie więcej odcinków na tym kanale z Robloxa, zostawcie łapeczkę w górę, w górę? Może być w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jeden banan więcej. A być może uda mi się samemu zostać też bananem i będę mógł się zrewanżować temu yy, Party Panik? Party Panik, nawet nikt, nikt Nick pasuje mu do mojej sytuacji, bo ja rzeczywiście zacząłem panikować, jak on mnie złapał. O nie, znowu widzicie? To czerwone jak się świeci, to znaczy, że banan jest blisko mnie. Nie, co się stało? Padłem w coś, to była jakaś pułapka. Widzieliście to? Ej, wstawaj. Michu, wstawaj, nie daj się złapać. Okej, dobra. Idziemy w tą stronę. Ej, tu jest jakaś wajcha, co ja mogę tutaj zrobić? Nie wiem, nie wiem, ale tu dalej świeci się na czerwono, słuchajcie, ja nie wiem, gdzie mam uciec, żeby on mnie tylko nie złapał. Ale tu jest w ogóle mrocznie, to jest jakieś mega dziwne pomieszczenie, to wygląda jak kino? To wygląda, jakby ktoś kiedyś śpiewał, jakby, jakby tutaj ktoś, nie wiem, był, yy, no nie wiem, jakieś kamery tutaj są, co tutaj się działo wcześniej? To jest jakieś... Co tu są za plamy? To jest jakieś naprawdę mega dziwne, tajemnicze miejsce. A ta lampka z tyłu dalej, dalej mi mruga na czerwono, a wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie widzę, gdzie jest ten banan w tym wszystkim. To jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo stresujące. Okej, ale dobra, idziemy. Yy, oj, muszę, muszę być bardziej odważnym, widzowie. Dajcie mi otuchy w komentarzach, że sobie poradzę. Napiszcie mi, że sobie poradzę. Michu, dasz radę, to na pewno mi pomoże. Czy mogę tutaj to odkręcić? Nie. Okej, dobra, to idziemy szukać innej kryjówki, innego miejsca. Chyba ten czas tutaj wskazuje koniec mapy, więc mam nadzieję, że y, uda mi się y, dokończyć tą mapę. Co tutaj jest? To jest ten banan, który ostatnio mnie przewrócił. Nie mogę w niego wpadać. Mi się też wydaje, że muszę znaleźć puzzle, które mam do ułożenia, ale nigdzie ich, słuchajcie, nie widzę. Muszę się bardziej może skupić. Okej, dobra, ta też ma jedno, jedno życie już straciła. Ej, tu już byłem w tym miejscu. Okej, dobra, to idziemy za nią. Może ona zna drogę. Ej, co ona ma w ręku w ogóle? Też bym chciał mieć. C, o nie, o nie, o nie. Okej, dobra, co się dzieje teraz? Okej, tu mamy chyba wyjście. To jest wyjście, to jest wyjście, to jest wyjście.
Co się stało? Widzowie, co to jest? Gdzie jestem? Co się stało? Chyba wyszedłem z gry? Nie, nie wyszedłem z gry, to niemożliwe, że wyszedłem z gry. Ej, co tutaj mogę zrobić? Wow, ej, bypass. A nie, to można coś kupić, wydać jakieś y, pieniądze na to. Jak ja mam wrócić do gry? Widzowie, ej, pomóżcie mi, jak ja mam się znaleźć z powrotem w gierce, ej, ja chcę wejść z powrotem do tej gry, chcę wydawać banany. Wow, jestem w ogóle w rankingu, widzicie, to pierwszy raz mi się udało w ogóle dostać do jakiegoś rankingu. A, ja rzeczywiście wyszedłem z gry, chyba mi się udało przejść grę? Nie wiem, dajcie znać, bo sam już nie wiem, czy dobrze to jest, czy, czy źle, że stamtąd wyszedłem. Nie mam bladego pojęcia. Wow, patrzcie, co się stało, patrzcie, co teraz mam zrobić. Yy, banana, ten? Okej, ja chcę tu, wyszedłem, czyli udało mi się, patrzcie, wydało mi się, naprawdę wygrałem tą grę, super! Zobaczymy, czy teraz uda mi się przejść kolejny, kolejny etap tej gierki, albo czy może sam zostanę go, takim bananem i będę mógł gonić innych przeciwników. Haha, to by było naprawdę mega ciekawe, zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, patrzcie, ej, słuchajcie, mordeczki, musimy uciekać. To nie jest zabawa, słuchajcie, tu naprawdę jest bardzo groźnie. Czemu ty tutaj dalej stoisz? Ej, chodź, musimy stąd zwiewać, musimy, musimy znaleźć jakieś bezpieczne przejście. Okej, pójdziemy w tą stronę, tu jest jakiś banan, myślę, że nie chodzi... O, tu są puzzle, ej, ale jakie mam, jakie mam te puzzle? Okej, musimy układać puzzle, na spokojnie teraz, kochani. To by było tak. Yy, I mi się, mi się to uda, mi się to uda, na spokojnie, kochani. O, było, było, było. Jak ułożymy te puzzle, to prawdopodobnie zyskamy więcej czasu, zyskamy więcej czasu, przez co będziemy mieli łatwiej, żeby wygrać tę grę. Okej. Aj, ja tutaj coś partoczę. Okej, mamy to, widzowie. Ej, nie przestawiajcie tego, kochani. Jest, mamy pierwsze puzzle ułożone. Okej, superancko, udało mi się. Idziemy dalej teraz. Tu są jakieś łóżeczka, okej, to nie. Na pewno nie w tą stronę. Muszę znaleźć tutaj troszeczkę inne miejsce. O, tu są jakieś w ogóle sypialnie, ale to mega creepy wygląda. Zobaczymy, czy... O, jakiś prezent? Ej, prezent? Czemu co tu robi prezent? Przecież już jest dawno po świętach. Zobaczymy, dobra. Może tutaj bym sobie poszedł. Ej, puzzle, gdzie jesteś? Oj, nie, żebym, żebym tylko nie chodził w kółko, bo to jest naprawdę mega straszne, mega zgubne. Przez chodzenie w kółko, widzowie, wiecie, co się może stać? Przez chodzenie w kółko ja mogę łatwo wpaść w sidła tego złego banana, a na pewno chciałbym tego uniknąć, bo to nie jest nic. Ej, tu jest superancka skrytka, tylko wiecie, co się może stać? O, ten banan też może tam wejść i w sumie to nie jest jednak taka superancka skrytka, jak sobie myślałem. Ale okej, musimy szukać, musimy szukać dalej y, puzli, tylko puzzle. Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie są puzzle? Y, open, open exit, o nie. Musimy znaleźć wyjście, dobrze rozumiem? Musimy szukać wyjścia. Okej. Dobra, gdzie jest wyjście? O, znalazłem jakieś puzzle. Układamy puzelki, pomagamy jej układać puzzle. Yy, tak. Szybko, ej, ale nie przestawiajcie tego źle, jak było dobrze, proszę was, ja się boję. Ej, czemu on nam to psuje? Nie przestawiaj. Hej, dobra.
Uf, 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 uda nam się. Ja dobra, ja zacznę przestawiać dół, bo oni przestawiają górę, żebyśmy sobie nie przeszkadzali nawzajem. Aj, miałem, okej. Było, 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 było. Jest! Udało nam się. Dobrze. U, to jest y, jakieś przyciski. Okej, co ja tu mogę zrobić? Ustawię wszystko na trzy. Nie wiem ogólnie, co to robi, także jak wiecie, co to robi, to napiszcie w komentarzu. Y, okej, dobra, idziemy szukać dalej. Tu zbierzemy sobie jakieś y, punkty, bananowe punkty, o tak to nazwijmy, może coś mi to da. Ale tu jest naprawdę mrocznie. I idziemy szukać kolejnych, ile zostało? Jeszcze tylko trzy puzzle zostały nam do ułożenia. Banan! To jest banan? Nie wiem, ale uciekam, stąd tam jest chyba banan, ja stąd uciekam, nie chcę tam być. O nie, uciekamy, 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 widzieliście to? Tam był ten zły banan, musimy iść w zupełnie inną stronę. Może to jest miejscówka, w której on zaczyna nas szukać. Także nie, ja wolę tam nie iść w ogóle w tamto miejsce. Bo tu mogę coś kręcić, tu mogę coś kręcić. Patrzcie, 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 widzicie to? Kręcę sobie. Yy, coś mi to daje, coś mi to daje, na zielone, na zielone. Jest! Udało mi się, zrobiłem jakieś, zdobyłem jakieś dziwne punkty. Yy, tu jest ten banan. Nie, on mnie widzi, on mnie widzi. Uciekamy. Widzieliście to? Patrzał się na mnie przez to okno, musimy uciekać, on zaraz tutaj znajdzie nas. Yy, Okej. Czy tutaj go nigdzie nie ma? Pu, cały czas mi się pali. Tam był, widzieliście, tam był ten banan, tam był ten banan, uciekaj! O, dobra, chyba tutaj mnie nie znajdzie teraz. Yy, dobra, tu coś też się dzieje? Nie, nic, nic chyba tutaj nie mogę kliknąć. Ej, czemu wy w ogóle chodzicie za mną? Musicie pomóc mi tutaj znaleźć wyjście stąd, a nie, nie, nie chodzić za mną. Ja sam nie wiem, ja sam nie wiem, jak ja mam stąd uciec. Gdzie jest ucieczka? Gdzie jest ucieczka? Pomocy. Okej. Nie, tu jest jakaś szafka, tu jest tylko skrytka, nie o to chodzi. Michał, spokojnie. Bądź spokojny, musimy znaleźć stąd na spokojnie wyjście. Okej, tu były puzzle, w których ułożyliśmy. Tutaj chyba byłem, tutaj chyba nie byłem. Okej. To jest jakieś dziwne miejsce. O tu... Banan! Uciekamy, uciekamy! Widzieliście to? Widział mnie, widział mnie! O! Udało mi się. Ej, tam było można coś przekręcić. Ej, bananie, ty! Widzę cię, patrz, patrz co za chłop, on w ogóle nie wie, jak on ma stąd wyjść, czy co się z nim dzieje, nie wiem, ale uciekamy. Zobaczył mnie ten banan. Uciekamy, nie wiem, czy coś mi się stało, czy nie. O, tu jest wyjście, tu jest wyjście, uda mi się uciec, uda mi się uciec, jest, widzowie, udało nam się. Kolejny etap za nami. W ogóle ciekawe, czy tutaj na tej mapce są jakieś, nie wiem, takie tajemnicze, dziwne przejścia, które mogę gdzieś też odkryć. Wydaje mi się, że nie ma. Próbowałem tam przejść, ale no niestety nic nie ma. Ej, patrzcie, ciekawe, czy uda mi się być jako pierwszy w rankingu. Yy, zobaczymy, może tak, może nie. Wątpię, że mi się uda, bo tutaj jak sobie spojrzę, no to naprawdę ktoś ma aż dziewięć wygranych, ja mam tylko dwa. Nie, nie jest to jakiś najgorszy wynik, no ale no zobaczymy, nie? Dobra, musimy znowu się chować. Tylko teraz nie wiem za bardzo, gdzie to jest zupełnie nowa mapa. Wiecie, jak to utrudnia grę? Jak za każdym razem... Yy, o, znalazłem puzelki. Jak mogę to wyczyścić? Ja chcę to wyczyścić. Okej, udało nam się. O, banan, banan tu jest.
Banan tu jest. Gdzie on jest? Nie wiem, co mam zrobić. Okej, dobra. Na spokojnie. Układamy sobie puzelki. Tralala, nie ma go banana. Nikt mnie nie widzi. Okej, dobra. Teraz te puzelki przestawię sobie tu. Ej, widzicie w ogóle, ja nie wiem, czemu ja tak klikam sobie kilka razy, sobie to klikam i klikam i... I nie wiem, to jest mega, mega dziwne. Albo wiecie co? Ja jestem odważny chłop, idziemy się zmierzyć z bananem. E, ty banan, chodź tu, gdzie jesteś? Szukamy banana, teraz odwrócimy rolę, my będziemy szukać banana, a nie on nas. To będzie naprawdę bardzo ciekawe. Zobaczymy, czy uda mi się go złapać. Jest banan, chodź tu, co ty myślisz, że ja się cię boję? Co, co, co? Myślisz, że co, ty jesteś, co? Jakiś fajny myślisz, że jest? O, jestem bananem, patrzcie! O, dobra, słuchajcie, pomożemy teraz, ja będę wam teraz pomagał, idziemy łapać, to ja widziałem tam jakąś, y, jakąś postać, musimy, ale w ogóle jestem fajny, chyba sobie skina przez przypadek kupiłem, takiego świątecznego, w ogóle nie wiem, bo już jest dawno po świętach. Okej, dobra, za dużo gadania, za mało roboty, musimy iść szukać, jeszcze zostały tylko cztery postacie. Czy uda nam się je znaleźć? Ciekawe, czy są ukryci w jakichś szafkach. Z doświadczenia... O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, widzieliście to? Tu jest chłop, tu jest chłop, gonimy go. Może mi się uda go złapać. Mogę jakoś przyspieszyć? Tu, mam ich, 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 mam go, mam go, mam go. Udało mi się, udało mi się, dobra, jeszcze są tam. Jak tam mam się dostać? Jak ja mam przejść na tamtą stronę? Zobaczymy, może tutaj jakoś... Mam, mam, patrz, mam, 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 mam go, mam go, mam go, mam go. Udało mi się, jest! Dobra, została tylko ostatnia postać. Ej, nawet dobrze nam idzie, słuchajcie, tym bananem, tym strasznym, chociaż on nie jest taki straszny, jak jest w stroju Mikołaja, to nawet całkiem sympatycznie ten banan wygląda. Jeśli chcecie więcej, żebym więcej grał takim bananem, żebym tutaj chodził i zarażał ludzi, to zostawcie łapeczkę w górę na tym, pod tym filmem. Na pewno mi będzie bardzo miło. Okej, dobra, zobaczymy, może ktoś jednak się ukrywa w tej szafce, bo to tak na końcu, no to nigdy, nigdy tak naprawdę nie wiadomo, co komu przyjdzie do głowy. Gdzie, gdzie ktoś mógł się tutaj ukryć? Yy, Okej, dobra, tutaj nie, w tą stronę nie. Gdzie my byliśmy? Okej, tutaj jeszcze nie mogę przejść. Ja mam wrażenie, że my w ogóle chodzimy w kółko. Patrzcie, nas jest tutaj czterech? Czterech chyba, albo pięciu, a każdy chodzi tutaj wokół y, tego samego miejsca. Nikt nie wie, gdzie można pójść w inną stronę. Zostały jakieś dwie minuty, czyli musimy się naprawdę bardzo mocno spieszyć, żeby znaleźć ostatnią osobę. Ej, dobra, chyba nam się nie uda, nie? Nikogo tu nie widzę. Nie wiem, w którą stronę mam totalnie iść. Tu jest naprawdę mega ponuro, widzowie. Mogę przejść przez drzwi? Mogę przejść przez drzwi, okej, ale tutaj w środku dalej nic nie ma. Dosłownie już naprawdę nie wiem, co mam robić. Gdzie on mógł się ukryć? No nie mam bladego pojęcia. Kontrol. A, ja mogę w ogóle przeszkody jakieś wyrzucać niby. A nie, nie mogę, kurczaki. Nie jestem chyba uprawniony do takich, takich strasznych rzeczy. Ale ej, gdzie ta... Ej, gdzie ty się ukryłeś?
Zdradź nam swoje miejsce, halo, pomocy. Dobra, ej, patrzcie, naprawdę, ile nas jest tu, same banany są, a nikt nie może znaleźć jednej osoby, nie? Ja nie mam naprawdę pojęcia, gdzie on, gdzie on się ukrył, gdzie on się znalazł. Niedługo pewnie zaraz ucieknie w ogóle z tej mapy i no i nie znajdziemy go. Nie jesteśmy, jesteśmy już praktycznie bez żadnych szans. Okej, czy ktoś jest tutaj? Halo, ej, ty, ziomek, jesteś tu? Nie ma go tu. Gdzie on się ukrył? Ej, chłopy, chodźcie, chodźcie tu zobaczyć, może tu on się ukrył. Może tu on jest. Nie, tu też go nie ma. Ej, chłopy, chodźcie za mną. Szybko, bo on zaraz nam ucieknie, zostało mu trzydzieści sekund. Ostatnie. Ej, mogę zebrać sobie bananki? O, mogę zebrać sobie banany. Chociaż będę, chociaż będę się czymś tutaj zajmować. Ale naprawdę, gdzie on może być? Nigdzie go nie ma widać. Się musiał naprawdę dobrze ukryć, nie? Że nie możemy go nigdzie znaleźć. Jest, nie wiem o ile osób szuka, ale naprawdę mega, mega dużo. Zostało ostatnie, ostatnie dziesięć sekund. Nie, nie możemy go znaleźć. Tyle osób. Co to jest za osoba? Co to jest za gracz ogólnie? Nie wiem, ale czapki z głów dla niego, że znalazł taką kryjówkę, że nie możemy go znaleźć aż w tyle osób, nie? Nie mam bladego pojęcia, co się stało. Przegraliśmy grę, game over, koniec gry. No... Taki, taki niesmak trochę czuję, słuchajcie. Mogłem go jednak złapać, ale udało nam się złapać chociaż jedną osobę. O, wbiliśmy jeszcze trzeci poziom, także naprawdę mega, mega fajnie. Mam nadzieję, że spotka mnie teraz coś jeszcze, jeszcze ciekawego, jeszcze fajnego. Jeśli ci się podoba ten film, zostaw subskrypcję na tym kanale. Będzie więcej odcinków z Robloxa, będą odcinki codziennie. Teraz tutaj ci się wyświetlają dwa filmy, które możesz sobie obejrzeć też, żebyś miał co robić oczywiście dalej. A, a ja cię żegnam, trzymaj się, na razie i przeskakujemy przez ten tajemniczy wodospad. Patrzcie. Uuuu!